Dzisiejszą bitwę wygrała Teo. Teksty pieła po.
Temat wszystko można, tylko trzeba chcieć. Tekst pieła. Następny tekst. Każdą odpowiedzialność trzeba wziąć na siebie. Wojna to nie cel i obrona. Jeżeli chcecie się rozwijać fizycznie, to najpierw umiejętności umysłowe. Więc wojna to nie cel i do Jesza nigdy żadne szkoły nie były potrzebne. Wystarczyła organizacja społeczna. Chęci, nie byłeś nigdy nam potrzebny do niczego. Są dzieci, które mają spojrzenia większe i głębsze. Temat szacunek. Szacunek rozwija się stopniowo. Nie był dla ty, Jeszu. No i jak się rozwinął dla tych dzieł i dla tego dziecia. Ktoś go sobie zabrał, wziął dla si. Ubrał się, przebrał. Zaskoczył. Następny tekst. Własność to imię. Tym razem chyba Ra. Najprawdopodobniej mało kto zrozumiał. Wymyśliłeś, wykonałeś, jest twa. Ra chce Muzea Własności. Ale nie chodzi o ten czas, ale o czas przed Izydowy to na pewno.